Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Ola Bojarski, psycholog, coach, terapeuta w trakcie szkolenia systemowego. Dlaczego takie długie przedstawienie? Bo być może mnie znasz, być może mnie jeszcze nie znasz, a chciałabym, zależałoby mi na tym, żebyś wiedział, kim jestem i czym się zajmuję. Łyk herbaty, pozwól. Dzisiaj temat arcyważny, taki temat, który praktycznie w 90, w 85% zawsze przewija się w gabinetach terapeutycznych, jest obecny, po prostu jest i będzie, tak mi się wydaje. Przede mną leży książka, zaraz tą książkę Ci pokażę. Książka, która sam tytuł zrobił już na mnie ogromne wrażenie, a w związku z tym, że ja wybrałam nurt systematyczny, systemowy, przepraszam, nurt systemowy, wierzę, że jesteśmy połączeni. Jesteśmy połączeni, cała ludzkość jest połączona z naszymi pra, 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 naszymi pra, pra, pra przodkami, ale z tym, kim jesteśmy najbardziej połączeni, to jest nasza rodzina, czyli taki nasz mikrokosmos, mikrosystem, z którego my wychodzimy. I często właśnie w rozmowach słyszę o tym, jaki był ojciec, o tym, jaka była matka, babka, co robiła ciotka, jaki ciotka miała wpływ na matkę i tak dalej. Jest to gąszcz różnych relacji, różnych sytuacji, przekonań, schematów. Książka, którą proponuję Ci również, żebyś sobie zakupił, jeżeli chcesz się rozwijać, jeżeli chcesz pogłębić wiedzę odnośnie skąd pochodzisz, pozwól, że przeczytam taki krótki wstęp od autorki. Rodzina to swoisty mikrokosmos, który tworzą nie tylko poszczególni jej członkowie, ale też istniejące między nimi relacje oraz przekazy międzypokoleniowe. Jak w tym gąszczu zależności nie zgubić własnych potrzeb i indywidualności, ale także jak docenić zasoby złożone w tym życiodajnym, ale przecież też trudnym miejscu, jakim nieraz okazuje się dla nas własna rodzina. Autorka zadaje tutaj pytanie o tym, jak odnaleźć się w tym gąszczu, jak odnaleźć siebie tak naprawdę, swoją indywidualność, swoją drogę, ponieważ przez lata byliśmy bombardowani przez naszą rodzinę różnymi przekonaniami, schematami, wzorcami. Mówiono nam, co jest dobre, co jest złe, jaki jesteś ty, jaka jesteś, czy jesteś wartościowa, czy dasz radę, czy jesteś mądra, czy jesteś głupia, czy jesteś nieważny, nieważna i tak dalej. Ogromny gąszcz. System, czyli rodzina, To system, od którego nie można uciec, tak? Ponieważ my wychodzimy właśnie, wywodzimy się z tego naszego systemu. Czy nam się to podoba, czy nie. Czy wyprowadzisz się na koniec świata, na drugi kontynent, to tylko z pozoru będziesz miał życie na przykład ułożone. Natomiast za każdym razem, kiedy będziesz oglądał jakiś film, słuchał muzyki, oglądał zdjęcia, bywał między ludźmi, będziesz przypominać sobie o swojej rodzinie i o tym, co tam się zadziało. Kiedyś pamiętam, nasz profesor opowiedział taką historię, że miał klienta, który właśnie przeprowadził się z Polski do Ameryki, bo miał nadzieję, że właśnie w Stanach te problemy znikną. A problemy dotyczyły relacji jego i jego matki. No i co matka robiła? Dzwoniła, tak? Dzwoniła, więc problem nie zniknął. To tylko pokazuje, że nieważne jak daleko jesteś od swoich problemów, niezałatwionych spraw, niewyjaśnionych rozmów, to tak i tak będzie za tobą po prostu gdzieś będzie ci towarzyszyło w życiu. Jeżeli od rodziny nie można uciec, to warto sobie zadać takie pytania. Ja je dzisiaj zanotowałam dla Ciebie. Być może warto, żebyś też sobie zapisał teraz te pytania i zastanowił się nad nimi. Po pierwsze, z jakiej rodziny pochodzisz? Takie błahe pytanie, prawda? No z jakiej rodziny pochodzę? No mam mamę, tatę, nie wiem, babcię, już babcie nie żyją, dziadkowie nie żyją, ale głębiej, z jakiej rodziny pochodzisz? Co ta rodzina tobie dała? Jak ty w tej rodzinie się czułeś? Co dla ciebie było ważne w twojej rodzinie? Co było wzmacniające i wspierające? Co było trudne? Tak głębiej. Zawsze zachęcam, ja stawiam proste pytania, czasami bardzo trudne, ale właśnie te proste są pułapką. Proste pytanie jest pułapką, ponieważ głębiej, poszukaj głębiej. I być może dowiesz się albo uświadomisz sobie coś, co odpychałeś od siebie, odpychałaś, z czym nie chciałeś się konfrontować, z jakiej rodziny pochodzisz. Następne. Co dostałeś w spadku po swoich przodkach? Nie chodzi mi o taki spadek materialny, raczej chodzi mi o taki spadek emocjonalny, spadek związany na przykład ze swoimi jakimiś zachowaniami, spadek taki, który zbudował w jakiś sposób Ciebie, tak? Czyli jaką historię dostałeś w spadku, jakie przekonania, wzorce i schematy, bo często mówimy, nie chcę się zachowywać tak jak mama, nie chcę się zachowywać tak jak ojciec, a potem to robimy. I też miałam ostatnio rozmowę z moją serdeczną znajomą, która mi powiedziała, wiesz Ola, my z Kamilem staramy się Nie zachowywać tak jak rodzice, ale to jest bardzo trudne. I zgadzam się z Tobą, to jest bardzo trudne nie zachowywać się tak, jak zachowywali się ci, tamci, którzy na przykład nie wspierali nas. Ale pierwszym krokiem do tego, żebyś przestał właśnie powtarzać wzorce, przestał się tak zachowywać, jest świadomość, czyli uważność na tych zachowaniach, których nie chcesz mieć. Teraz przyszło mi tak do głowy, że przecież możesz sobie wynotować, weź kartkę, przedziel tą kartkę na pół i po jednej stronie napisz zachowania, które powtarzam po moich rodzicach i nowe zachowania, które chcę wzmacniać w sobie lub które chcę wprowadzić. Zobacz, co wypełni więcej, tak? Po której stronie będzie więcej, czyli jakie zachowania powtarzasz po swoich rodzicach, ale bądź szczery ze sobą, bo ja tej kartki nie będę widziała, to jest Twoja praca dla Ciebie. Następne trzecie pytanie. Co powielasz dzisiaj w swoim życiu w stylu prowadzenia Twojej rodziny? Jakie masz na przykład podobne tradycje, które przejąłeś po swojej rodzinie, albo zachowania, albo jakieś rytuały, które były w Twojej rodzinie, coś robiliście razem, spędzaliście w jakiś sposób czas. Ja pamiętam, jak studiowałam, mieszkałam w Warszawie i miałam taką znajomą, to nawet nie była moja koleżanka, tylko znajoma, która pochodziła z bardzo takiej szlacheckiej rodziny. Ja byłam raz u niej na Sylwestra i to, co widziałam w tym domu, to nie zapomnę do dzisiaj. To była bardzo bogata willa na Żoliborzu i ona miała na ścianach portrety swoich przodków. Wiecie, takie portrety na takim ciemnym tle. I pamiętam, że jak się wchodziło do niej do domu, to wisiał taki ogromny obraz ciemny i tam były namalowane dwie lub trzy dziewczynki, trójka dzieci, ja już nie pamiętam dokładnie. Wiem, że na czarnym tle i miały białe kołnierzyki. Ta rodzina bardzo pielęgnowała tradycję, no i widać, że pochodziła z takiej rodziny, w której dobrze mogło się dobrze dziać, tak? Czyli ona o tych swoich dziadkach i babciach chętnie zawsze opowiadała. Więc jakie rytuały, jakie tradycje Ty masz w swojej rodzinie, które kontynuujesz, które wzmacniają na przykład Twoją rodzinę? Czy jest to na przykład granie w karty, w Piotrusia, albo w wojnę, albo w Chińczyka, wspólne gotowanie? Jakie masz rytuały, które są fajne? Albo jakie rytuały, które były w Twojej rodzinie, które lubiłeś jako dziecko, na tym się skup, które chciałbyś dalej kontynuować, dalej rozwijać w swojej rodzinie, prowadzić ten styl właśnie taki, który wzmacnia Ciebie, wzmacnia Twoją rodzinę. Jeżeli były to jakieś niefajne rytuały, niefajne tradycje, to przecież możesz z nich zrezygnować. Nie musisz tego wprowadzać do swojego życia, do swojej rodziny.
I następne pytanie, jakie zachowania, które masz w sobie, przypominają Ci o najbliższych? No i to jest ten punkt bardzo ważny, który właśnie mówi o tym, jakie zachowania powielam. I to jest oczywiście praca na terapię, ale najważniejszą rzeczą jest to, żeby najpierw zaistniała ta świadomość, czyli dzisiaj zauważ w sobie w sytuacjach takich na przykład stresowych, jak reagujesz, jaki jesteś, jaki jesteś w stosunku do swojego partnera, do swojej żony, męża, do swoich dzieci, w takich sytuacjach kryzysowych, bo wiadomo, jak jest fajnie, to jest fajnie, ale zauważ, jaki jesteś, kiedy jest trochę trudniej w życiu. I możesz sobie wypisać wtedy, jakie nowe zachowania chciałbyś wprowadzić. To, co chcesz, musisz zapisać. To musi być najpierw zapisane, żeby mogło się zadziać. I musi być taka uważność w życiu. To tyle, jeżeli chodzi o temat od rodziny nie można uciec. Mam nadzieję, że to wideo w jakiś sposób Ci pomogło. I cóż, życzę Ci świadomego życia i cudownego dnia. Pozdrawiam.